Witajcie, gramy dzisiaj w Minecrafta, to już jest drugi odcinek. No i dzisiaj będziemy schodzić do tej kopalni, bo na jakieś surowce się widzowie przydadzą. Mam nadzieję, że nie padnę, bo jak padnę, no to już będzie koniec. I będzie GG serii. Czekajcie, bo gram na padzie i ostatnio grałem na klawiaturze, a teraz gram na padzie i nie ogarniam. Pada akurat w ciul nie ogarniam. Dobra. Sobie szybciutko... Czekajcie, bo mnie nos swędzi. Ale dobra. Czuję, że padnę. Oh my god. Jest jakoś szybciej? Nie, tym też się nie dogadam. O. Tak, kilofy zróbmy i na pewno miecz. Trochę już się boję, że ja zaraz padnę tam. Jeszcze jakiś kilofy zróbmy. No jeden taki gorszy, 300 zróbmy jeszcze. O, no i się prześpimy jeszcze. Bo czemu by nie? Boję się najgorszego scenariusza, że ja tam pójdę. Pójdę i padnę i <laughs> koniec serii będzie, nie? Z moimi zdolnościami.
Dobra, trochę dirta sobie nazbierajmy, no i... Boże, wyschodzić. Splądrujemy tu jaskinię. Już widzę tam creepera. Czy bym doskoczył? <laughs> O Boże. Nie no widzowie. Nie no widzowie, ja i kurde. Mogę usunąć ten świat? <laughs> To tutaj nic nie było, to się nic nie odbyło. No niestety tak wyszło. <laughs> Usuń się. 4 minuty minęły i ja już jeb. Dobra, wiecie co? Zagramy sobie jeszcze raz po prostu. Nie trudny, tylko hardcore. Dam se ostatnią szansę, widzowie. Jak padnę znowu, to już wtedy ten. Będzie taka ostatnia szansa z ostatniej, bo ja i moje zdolności grania w Minecrafta są bardzo dobre. Jak przed chwilą zobaczyliście, nie trafiłem do wody. No i kurde. No i szybko umarłem. To jeszcze raz sobie zagramy na hardkorze, tylko teraz zagramy sobie inaczej. No miało być, pójdziemy do jaskini tamtej i będzie fajnie. I w ogóle. A tu dupa. To sobie zagramy jeszcze raz. To będzie taka... Już mi się nie chce. Zaraz pójdę osiedlić się na tamtej wyspie i trudno. Nie no, ale znajdziemy coś fajnego. I chyba tam coś widzę fajnego.
Dobra, na spokojnie sobie. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że tam to umarłem i ten... Ja, no mówię, no nie lubię grać w Minecrafta na padzie, szczerze, wolałbym na klawiaturze, ale klawiaturę mi się nie chce podpinać. Wiecie, o co mi chodzi. A jak nie wiecie, to szkoda. Ale tak popsuć, tak to popsuć. No, o, tam jest ta twierdza tych pillagerów. Serio? Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł tam wchodzić. Ale może jest jakiś dobry pomysł. Nie, ale nie mogę się doczekać, kiedy kompa będę miał. Wtedy od razu co robię, to pobieram launcher Minecrafta i w końcu na Javie będę mógł pograć. Bo jak mam być szczery, ja wolę Javę na przykład. Ale na przykład mój kolega mówi, że Bedrock to jest najgorszy Minecraft z powodu tego, że to coś czasem zabija bez powodu. Tyle lat grałem na Bedrocku i mnie nigdy jeszcze nic tak bez powodu nie zabiło, tak jak niby niektórych youtuberów, co mi pokazywał. A, wchodzimy na górę. Tak, ja już wchodzenia.
Ale żałuję, że tamto popsułem. Powinno być koniec serii, no ale tak na drugim odcinku. A po prostu zaczniemy od początku. I tyle. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, nie? <laughs> Że nie będziecie źli, że ten. Wiecie, widzę, starałem się przynajmniej. Dobra, wchodzimy na tą górę. I myślę, że ta góra będzie git, jako żeby się osiedlić na przykład na niej. Już widzę te żelazo, widzę. Jak dotrwaliście do tego momentu, to niech ktoś napisze, jak w najgłupszy sposób zginął w Minecrafcie. A ja przypnę serduszko wtedy. Ale dużo tego żelaza było. Zanim tam wejdziemy, to 5 lat minie. O! Nie, no teraz będę miał żelazo, ale kurde, zaraz coś mnie ubije. <laughs> Nawet? Kurde, ile żelaza. I czekajcie. Myślę, czy tu się osiedlić, czy jednak iść. Czy jednak iść na inną wyspę. Nie no, jednak ja tu mam farta, widzowie, nie? Chyba tu jednak zostanę. Albo nie wiem. No, to jest jakaś przeklęta miejscówka, nie? Co chwilę jakieś żelazo. Powinienem się cieszyć, bo w sumie jest żelazo, to jest potrzebny ten materiał. Wiecie, co się osiedlę tutaj? Znaczy, wybudujemy, będziemy się wybudowywać tutaj. Podoba mi się ta miejscówka. Weźmy, zróbmy sobie jeszcze patyki, bo ja mam taki pomysł. A i co, może łóżko jeszcze zróbmy? Żeby można było się przespać.
Na pewno zróbmy sobie ten i pochodnie sobie walnijmy. No dobra, niech będzie ten. Jeśli... Dobra. Zróbmy to tak. Albo... Nie mam pomysłu, nie? No. Dobra. Próbuję się wkopać tak na 4. No i ten węgiel sobie jeszcze wykopmy i będzie git. Jak macie jakiś pomysł, jak można zrobić tą bazę, to napiszcie w komentarzu. Fajnie też by było. Jakbyście dawali jakieś fajne pomysły, widzowie.
Wiecie co, prawie dobrze się wkopałem. Na razie wiecie co, zrobimy sobie taką lepiankę. Postawimy sobie tutaj łóżko i tyle. Ale teraz przyrzekam, że jak padnę, to już na dobre, nie? Co jest? No tutaj tak. Że już nie będzie, że padnę to od początku. Bo jak padnę na hardkorze, no to będziemy grali na zwykłym świecie. Bo tak sobie wymyśliłem na hardkorze. Tak sobie, nie? Bo nigdy nie grałem, to chciałem zagrać. Dobra, zróbmy coś takiego. A, jeszcze wejść nie umiem. A piecyk sobie dajmy i na pewno przetopmy sobie to, co mamy do przetopienia i tyle. Ale to tragicznie na razie wygląda. Ja myślę w ogóle, żeby tą bazę jeszcze chwilę powiększyć. I jak ją powiększyć, to nie wiem, jakoś fajnie zrobić. Na przykład, nie wiem, potem to usunąć, dać może tutaj drzwi, albo wkopać się w dół, na sam dół i tam na dole zrobić schody i po prostu na dole dać drzwi, a tutaj po prostu okna tak dookoła by się dało. I by się wyrównało teren może. <laughs> Dobra, a teraz to by było na tyle tego odcinka. Dzięki za obejrzenie. Jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi miło. No i do zobaczenia.